Dobrze, dzień dobry, witam Państwa. Piotr Kurowski. Ja jestem product managerem naszego rozwiązania Comarch P O S i dzisiaj zabiorę Państwa na wycieczkę do sklepu. Pokażę, w jaki sposób obsługujemy procesy sprzedażowe, nie tylko w sklepach detalicznych, ale też w hurtowniach różnego typu. Więc będziemy mówić przede wszystkim na początku na temat tego, w jaki sposób od strony naszej aplikacji służącej do sprzedaży możemy obsługiwać sprzedaż w różnych branżach, bo w inny sposób wygląda sprzedaż w sklepie odzieżowym, w inny sposób w hurtowni budowlanej, w inny sposób wygląda sprzedaż chociażby pieczywa. O tym wszystkim dzisiaj będę Państwu mówił. Pierwsza taka informacja, rok dwa tysiące dziewiąty. To jest pierwszy rok, w którym udostępniliśmy aplikację Comarch P O S. Oczywiście wtedy aplikacja była napisana w technologii, która w tamtym momencie obowiązywała. Była dostosowana też do potrzeb klientów, które były zgłaszane w tamtym momencie. Od tamtej pory minęło sporo czasu i my nabyliśmy też sporo doświadczenia, jeżeli chodzi o nasze rozwiązania. W tej chwili nasze rozwiązanie Comarch P O S działają w, u klientów z różnych branż. Czyli mamy tutaj przedstawicieli branży odzieżowej, mamy przedstawicieli branży biżuteryjnej, branża spożywcza, branża gastronomiczna, galanteria skórzana, kosmetyki czy branża budowlana. I mamy teraz rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Technologia się zmieniła, wymagania klientów się zmieniają, więc udostępniliśmy takie rozwiązanie Comarch P O S. To rozwiązanie już jest od jakiegoś czasu dostępne na rynku, zintegrowane z systemem Comarch E R P X L. Natomiast dzisiaj chciałbym Państwu pokazać to, co w tej chwili w naszym systemie jest dostępne. Zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. W tej chwili widzimy ekran główny naszego rozwiązania Comarch P O S i tutaj, jeżeli, miał, jeżeli chciałbym wystawić nowy dokument, przechodzę do paragonu. Na początku skupię się na takim zwykłym, podstawowym, powiedziałbym, trybie pracy, który najczęściej występuje u naszych klientów, czyli po prostu praca w oparciu o kody kreskowe. Mam tutaj przygotowane kilka kodów kreskowych. Po zeskanowaniu pozycji, pozycje wpadają na paragon, więc od razu widzę, jakie klient towary z sobą ma przy kasie. Gdyby była taka potrzeba, że klient chciałby kupić większą ilość sztuk, powiedzmy dwie farby, taką informację mogę jak najbardziej wprowadzić. Mamy wbudowaną też taką klawiaturę ekranową, która pozwala na właśnie pracę całkowicie w oparciu o ekrany dotykowe. Nie muszę pracować z klawiaturą i z myszką, mogę pracować w oparciu o ekran dotykowy. Takie informacje potwierdzam. Od razu tutaj na tym ekranie chciałbym też zwrócić uwagę, że mamy informacje odnośnie promocji, czyli promocje, które pochodzą z systemu Comarch E R P X L do systemu Comarch P O S są przenoszone. Zwrócę też uwagę, że mam możliwość wskazania konkretnego kontrahenta, zidentyfikowania takiego kontrahenta. I teraz takiego kontrahenta mogę zidentyfikować na przykład za pomocą karty, kodu takiego klienta. Oczywiście mógłbym tutaj też wyszukać klienta według kodu pocztowego, według nazwy, według innych parametrów, które sobie zdefiniujemy.
Wybieram i w momencie wyboru kontrahenta system pyta mnie, czy przeliczyć dokument zgodnie z ustawieniami kontrahenta. Jeżeli potwierdzę tak, to teraz widzimy, że dla tej mojej farby, dla której dodałem dwie sztuki, rabat wynosi czterdzieści procent. Przygotowałem to po to, żeby pokazać Państwu, że tutaj od strony systemu Comarch E R P X L możemy zdefiniować rabaty, które będą się dodawały, będą się mnożyły, będą się wykluczały. Akurat w tym przypadku ten rabat się dodaje, czyli minus dziesięć procent dla wszystkich klientów jest dodawany do tych trzydziestu procent dla konkretnych wybranych klientów. I w ten sposób uzyskujemy rabat, który w takim podsumowaniu tutaj możemy zobaczyć. Mógłbym też pracować w oparciu o listę artykułów, czyli w przypadku, jeżeli przyszedłby do mnie klient z jakimś towarem, który niekoniecznie pozwala na wprowadzenie kodu kreskowego. Mamy branżę budowlaną tutaj na przykładzie, więc załóżmy, że to będą jakieś śrubki, które na wagę na przykład sprzedajemy. W takim wypadku mogę przejść do listy artykułów. Za pomocą przycisku dodaj przechodzę do listy artykułów i teraz jeżeli wpiszę sobie frazę farba, wyszukują mi się te towary, które w nazwie, w kodzie mają informacje na temat farby. Chciałbym zwrócić też uwagę, że tutaj wprowadziłem frazę far, która jest częścią gdzieś tam środkową tego, nazwy towaru, więc nie muszę konkretnie znać, jak towar się nazywa. Powinienem wiedzieć mniej więcej, jakie elementy w takiej nazwie mogą być dostępne, po których mogę filtrować. Mamy też szereg parametrów. Oczywiście te parametry to są elementy, które są od strony systemu Comarch E R P X L wprowadzane, więc tutaj takie parametry jak najbardziej można definiować, według których dane towary można wyszukiwać. No i załóżmy, że taką pozycję dodam do paragonu, więc jak najbardziej taka pozycja do paragonu może mi też wpaść. Jeżeli chciałbym zatwierdzić, od razu mam informację, że jakieś pole jest wymagane, czyli tutaj też kontrolujemy klienta, czy zapytał na pewno o kartę klienta, czyli kontrolujemy tak naprawdę sprzedawcę, czy zapytał o kartę klienta. Potwierdzamy i przechodzimy do płatności. Na tym ekranie tutaj chciałbym zwrócić uwagę, że możemy obsługiwać wiele różnych form płatności podczas jednej transakcji. Czyli jeżeli mamy wartość paragonu tysiąc trzysta czterdzieści sześć złotych dziesięć groszy, tysiąc złotych przypiszę do gotówki, pozostałą kwotę mógłbym przypisać do karty, ale załóżmy, że klient chciałby zapłacić kartą dwieście złotych, więc te dwieście złotych przypisuję do karty. Mamy informację o płatności kartą. W tej chwili informacja przechodzi na terminal, z powrotem wraca potwierdzenie, że płatność została przyjęta i zostało nam jeszcze sto czterdzieści sześć złotych dziesięć groszy. Załóżmy, że te dodatkowe dwieście złotych klient zapłaci gotówką. Taką informację przypisuję do gotówki i mamy informację o reszcie, które, którą powinienem wydać klientowi. Zatwierdzamy i w momencie zatwierdzenia system przechodzi, otwiera kolejny paragon.
Więc to była ta sprzedaż, gdzie mamy kody kreskowe, gdzie ewentualnie czasem mogą się pojawić towary, które powinienem wyszukać z listy. Natomiast dla jednego z klienta, który sprzedaje gastronomię, przygotowaliśmy takie elementy szybkiej sprzedaży. Oczywiście ten ekran może być wykorzystany nie tylko w gastronomii. Tutaj na moim przykładzie jakieś elementy związane chociażby z nawozami. Chodzi o to, że mamy paragon i na paragon możemy dodawać pozycje za pomocą wyboru poszczególnych grafik, które z prawej strony są widoczne, więc od razu sprzedawca może za pomocą takiego interfejsu graficznego dodawać poszczególne pozycje na paragon. Funkcjonalność obu tych ekranów jest taka sama, tylko po prostu w inny sposób ten ekran jest skonstruowany, więc tutaj jeżeli byłaby potrzeba wyszukania klienta, to też tego kontrahenta mogę zidentyfikować. Jeżeli byłaby potrzeba zamiany na fakturę, jak najbardziej taka możliwość jest, czy wyświetlenia tego podsumowania rabatów, też taki, takie możliwości są. Dodatkowo, jeżeli damy odpowiednie uprawnienie pracownikowi, to w każdym momencie pracownik może wrócić z powrotem do tego trybu standardowego, czyli może działać albo pracując w oparciu o ten tryb szybkiej sprzedaży, albo pracując w oparciu o tryb standardowy. I wreszcie mamy kolejny rodzaj obsługi sprzedaży. Tutaj już bardziej element przygotowany dla klientów, którzy działają w oparciu o krótkie kody. To są klienci, którzy na przykład działają w branży sprzedaży pieczywa, branży sprzedaży wędlin, artykułów mięsnych. W takim przypadku klient zażyczył sobie, żeby wprowadzić informację na paragon za pomocą krótkiego kodu, czterocyfrowego. Została dodana taka klawiatura, która pozwala właśnie na wprowadzenie informacji o kodzie, wprowadzamy informację o bułce pszennej i w kolejnym kroku na tej samej klawiaturze wprowadzam informację o ilości. I w ten sposób po prostu przyspieszamy proces sprzedaży. Wprowadzam krótki kod, potwierdzam ilość i do paragonu dodaję moją przykładową bułkę. Ok, wróćmy sobie do prezentacji. Pokazywałem Państwu informacje na temat tego, że nasz P O S wymienia dane z terminalami płatniczymi. W tej chwili widzimy na ekranie informacje na temat tego, z jakimi terminalami jesteśmy w standardzie zintegrowani. Więc tutaj myślę, że te główne, podstawowe, które w Polsce występują, najbardziej popularne w Polsce, jak najbardziej obsługujemy w standardzie naszego rozwiązania Comarch P O S. Jestem Państwu jeszcze winny informację na temat tego, w jaki sposób nasze rozwiązanie komunikuje się z systemem Comarch E R P X L. Otóż następuje komunikacja online za pomocą usługi synchronizacji. Czyli w momencie, gdy poszczególne stanowiska kasowe mają dostęp do internetu, komunikują się z systemem Comarch E R P X L online. To znaczy, jeżeli wystawię jakiś dokument na P O S-ie, taki dokument od razu pojawia się w centrali. Wystawię paragon na P O S-ie, paragon jest stworzony w centrali.
Czasem natomiast w przypadku klientów, którzy mają więcej stanowisk niż jedno w sklepie, w jakichś hurtowniach, wielkopowierzchniowych sklepach, mogła pojawić się taka sytuacja, że następował brak internetu. W takim wypadku, aby zarejestrować informację odnośnie tego, że jakaś sprzedaż nastąpiła na jednej kasie i tą informację przekazać do innych kas, została dodana usługa P O S Agent, która pozwala właśnie na wymianę informacji pomiędzy kasami odnośnie stanów magazynowych w ramach konkretnego sklepu. W momencie, gdy nastąpi odtworzenie takiego połączenia z centralą, dane synchronizowane są do systemu Comarch E R P X L. Czyli jeżeli nie mamy internetu, możemy pracować, zapisujemy dane lokalne, lokalnie, na P O S-ach, na kasach. W momencie, gdy to mm, połączenie z internetem jest wznowione, wtedy do centrali dane są przesyłane. Ok, więc sprzedaliśmy, wydaliśmy towary do klientów. W jakiś sposób powinniśmy zaopatrzyć nasz sklep. I tutaj mamy też szereg możliwości. Po pierwsze, od lat pozwalamy naszym klientom na zaopatrzenie centralne, czyli to centrala decyduje, co należy dostarczyć na sklepy. W takim wypadku następuje centralne przesunięcie towarów z magazynu centralnego na poszczególne sklepy. I w pierwszych wersjach naszej aplikacji ta decyzja następowała całkowicie po stronie centrali. W kolejnych wersjach aplikacji dodaliśmy też możliwość wystawienia dokumentu zamówienia wewnętrznego, czyli pracownicy na sklepie widzą, że jakieś towary zaczynają im brakować na sklepie. W takim wypadku wysyłają informację do centrali, brakuje mi takich i takich towarów, w związku z tym tworzę zamówienie wewnętrzne. I to wszystko jest oparte właśnie o wydanie z centrali i przesunięcie na sklep. Takie, taka praca centrali może być dodatkowo wsparta za pomocą rozwiązania B S T. To jest takie rozwiązanie bilans stanu towarów, które pozwala na sprawdzenie, jak będzie wyglądała sytuacja towarowa w konkretnym magazynie na zadany okres. Tutaj analizujemy ruchy magazynowe, ilości które, towarów, które są dostarczone, ilości towarów, które są zamówione. No to jest tak rozbudowane narzędzie, że tutaj spokojnie dwadzieścia pięć minut o samym tym narzędziu moglibyśmy mówić, więc jeżeli ktoś z Państwa nie zna tego narzędzia, to za-, zachęcam do zapoznania się, bo naprawdę bardzo rozbudowane i też elastyczne rozwiązanie, które pozwala na tworzenie swoich własnych jakichś szacunków, predykcji, własnych algorytmów. Natomiast wracając do samego P O S-a, oprócz tego, że możemy zatowarować sklep od strony centrali, czyli z centrali przesunąć towary do sklepu, możemy także, i to są plany rozwojowe na koniec tego roku, utworzyć przyjęcie na podstawie zamówienia zakupu. To znaczy towar idzie od dostawcy zewnętrznego. Takie mieliśmy wymagania od państwa, od naszych klientów, że po prostu towar na sklep powinien być przyjmowany na podstawie zamówienia zakupu, które od strony sklepu jest um, odwzorowywany dokumentem przyjęcia magazynowego na magazyn sklepu. Czyli pomijamy w tym procesie magazyn centralny. Towar idzie bezpośrednio na sklep. No i zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Wrócę sobie z powrotem do P O S-a.
Tutaj mam taki przykład, gdzie wygeneruję od strony rozwiązania Comarch P O S dokument zamówienia wewnętrznego. Dodam nowy dokument. W momencie dodawania dokumentu wybieram magazyn źródłowy, czyli skąd takie zatowarowanie chciałbym otrzymać. Wybieram magazyn sklepu. Tutaj przed chwilą też widzieliśmy na tym ekranie, że w ramach jednego sklepu możemy obsługiwać więcej niż jeden magazyn, czyli może być jakiś magazyn zaplecza, magazyn typu sala sprzedaży, nie ma tutaj problemu. I w kolejnym kroku wprowadzę informacje na temat towarów. Jakaś jedna farba. Mógłbym też skorzystać z kodu kreskowego, gdyby była taka potrzeba. I wprowadzam informacje na temat ilości również. Weźmy sobie tutaj pięć sztuk. Na kolejnej pozycji dodajmy sobie powiedzmy dwie sztuki i ta ostatnia, czy dwadzieścia dwie sztuki. Ewentualnie jeżeli chciałbym dwie, to też oczywiście mógłbym to wprowadzić i na ostatniej jedna sztuka niech będzie. I w tej chwili takie zamówienie składam od strony P O S-a. Mógłbym tutaj też od razu przygotować wydruk takiego dokumentu, gdyby była taka potrzeba. Ja to pominę. Widzimy, że powstało zamówienie wewnętrzne o numerze dziewiętnaście na magazyn centralny, magazyn docelowy, sklep w Gdańsku. I teraz przejdźmy do systemu Comarch E R P X L. Jestem na liście zamówień wewnętrznych. Po odświeżeniu widzimy, że pojawiło się zamówienie wewnętrzne numer dziewiętnaście. Jak wejdę w szczegóły takiego dokumentu, to mogę zobaczyć, że mamy informacje o ilościach, o tych towarach, które przed momentem dodałem od strony P O S-a. Mamy też taką zakładkę potwierdzenie, czyli jeszcze możemy w ramach tego procesu stwierdzić, że centrala musi wyrazić zgodę na rejestrację takiego zamówienia wewnętrznego. To potwierdzenie może też z automatu być, jeżeli w taki sposób chcieliby Państwo pracować. Potwierdzam takie zamówienie w tym moim scenariuszu, zapisuję i teraz na podstawie zamówienia wewnętrznego mogę przygotować wydanie z magazynu do konkretnego P O S-a. I tutaj też widzimy informacje o tych ilościach i towarów przepisują się automatycznie. Od razu wybierany jest magazyn docelowy na podstawie tego zamówienia wewnętrznego. Takie zamówienie, czy też taką dyspozycję mógłbym wysłać na magazyn, do pracowników magazynu, żeby realizowali wydanie. Wyciągam dokument z bufora i w momencie, gdy zatwierdzam, mam informację, że przyjęcie nastąpi po stronie aplikacji Comarch P O S, czyli w tej aplikacji dla, dla sklepu. OK. I teraz przejdźmy z powrotem do naszej aplikacji Comarch P O S. Po odświeżeniu takiej listy możemy zobaczyć, że na liście zamówień wewnętrznych, czy też z tym dokumentem zamówienie wewnętrzne jest powiązany dokument M M W trzydzieści dziewięć, czyli wydanie z magazynu centralnego o numerze trzydzieści dziewięć. Natomiast jeżeli chciałbym taką dostawę przyjąć, na liście dokumentów do przyjęcia mamy też ten dokument M M W trzydzieści dziewięć powiązany z zamówieniem wewnętrznym numer dziewiętnaście i takie przyjęcie mogę realizować. To przyjęcie mógłbym realizować oczywiście za pomocą skanowania też pozycji, jeżeli byłaby taka potrzeba.
Mógłbym ewentualnie przyjmować ręcznie ilości, czyli potwierdzać ilości, które przyjąłem. Jeżeli przyjąłbym czegoś więcej, to oczywiście mógłbym to zrobić, natomiast wówczas w tle tworzony byłby raport rozbieżności, czyli ta różnica też byłaby łapana między tym, co wyjechało z centrali, a tym, co zostało przyjęte na sklep. W przypadku, gdy to przyjęcie zawierałoby więcej pozycji, dwieście, trzysta takich klientów też mamy, zostało dodane takie usprawnienie, które może być wykorzystane, ale nie musi. Mianowicie jest możliwość kliknięcia przycisku przyjmij wszystkie. W takim wypadku te ilości na dokumencie przyjęcia są nadpisane ilościami, które zostały wydane z magazynu centralnego, tak? Czyli takie same ilości są przyjmowane, jak zostały wydane po stronie centrali. Zatwierdzamy i oczywiście na liście dokumentów do przyjęcia taki dokument nam znika, natomiast jeżeli sobie zobaczymy dokument dowolny, to możemy zobaczyć, że z dokumentem M M W trzydzieści dziewięć mamy szereg dokumentów powiązanych, M M P, czyli dokument przyjęcia, zamówienie wewnętrzne i ten nasz protokół rozbieżności, który od strony P O S jest tworzony. OK. Oprócz tego, że możemy realizować przyjęcia na sklep, od strony P O S-a możemy tworzyć także dokumenty przesunięć, czyli przesuwam towary z zaplecza sklepu na salę sprzedaży. Taka funkcjonalność też już jest w systemie. Wtedy w tle tworzone są dokumenty M M W i M M P od strony X L-a. To jest, to się robi automatycznie, to się dzieje automatycznie, więc to przesunięcie po prostu jest wykonywane od strony P O S-a wyłącznie. A jeszcze kilka słów na temat naszych klientów, którzy działają na rozwiązaniu Comarch P O S. Są to klienci nie tylko działający w Polsce, ale też klienci zagraniczni, no bo od lat nasze rozwiązanie działa we Francji, w Belgii, w Hiszpanii, w krajach Europy Zachodniej, również w Kanadzie i w Stanach Zjednoczonych posiadamy klientów, którzy na tym rozwiązaniu działają. Więc tutaj jak najbardziej nie tylko trendy w Polsce, ale również za granicą są wykorzystywane do rozwoju naszego systemu. A skoro mówimy o rozwoju naszego systemu, to już tak naprawdę za pasem dwa tysiące dwudziesty trzeci i tutaj wychodzimy też naprzeciw oczekiwaniom naszych klientów, naprzeciw trendów, które na rynku się pojawiają. I jednym z takich trendów jest praca mobilna, czyli oderwanie sprzedawcy, prac-, pracownika sklepu od stanowiska kasowego i przekazanie mu takiej aplikacji, która pozwala na pracę na przykład na zapleczu sklepu. Czyli to jest rozwiązanie Comarch M P O S, rozwiązanie przeznaczone na urządzenia z Androidem, gdzie pracownik może chodząc między towarami chociażby te towary na sklep przyjmować. Mamy też aplikację Comarch Web P O S, o tej aplikacji więcej za chwilę. Na początek kilka słów na temat właśnie rozwiązania Comarch M P O S. Aplikacja, która ma działać z Androidem. Aplikacja jest planowana do udostępnienia z systemem Comarch E R P X L w połowie przyszłego roku. Aplikacja już działa z innymi systemami właśnie w tych krajach Europy Zachodniej. I tutaj mamy między innymi możliwość sprzedaży na Paragon.
Ale myślę to, co istotne, obsługi zaplecza sklepu, czyli przyjęcia towaru, wydania towaru i inwentaryzacja też ma być dostępna z poziomu aplikacji Comarch M P O S. Zobaczmy, jak to wygląda na krótkim filmie. Tutaj w pierwszej kolejności skanowanie pozycji na paragon, dodawanie towarów na paragon, więc mamy informację na temat tego, jaki towar dodajemy, mamy informację o promocjach, promocjach pakietowych, informacja o artykułach powiązanych też będzie widoczna, to jest to, o czym Jarek mówił podczas swojego wystąpienia. Z tego miejsca jest możliwość dodania takiego artykułu powiązanego do paragonu, więc od razu takie konkretne buty mi tutaj wpadają. Mogę zwiększyć ilość i zmniejszyć, gdyby była taka potrzeba, zobaczyć podsumowanie dokumentu, ewentualnie dodać kolejny towar po zeskanowaniu kodu kreskowego i oczywiście możemy przejść do płatności. Aplikacja może być zintegrowana z czytnikami kart płatniczych SumUp, to są takie niewielkie, przenośne czytniki kart płatniczych. Po zatwierdzeniu oczywiście informacja wysłana na drukarkę fiskalną i taki dokument możemy zatwierdzić, wydrukować. Mamy też informację o podsumowaniu sprzedaży, jest tutaj informacja o liczbie płatności, informacja o rodzaju takiej płatności, o średniej ilości artykułów na dokumencie, też jak najbardziej widoczna. Tutaj z kolei widzimy w tej chwili dokument przyjęcia magazynowego, czyli przyjęcie na sklep w ramach przesunięcia, gdzie takie przyjęcie może też następować po skanowaniu kodów kreskowych, ewentualnie po wprowadzeniu takich ilości ręcznie. I a propos tych dokumentów zaplecza, tutaj ważna informacja, oczywiście urządzenie może działać na smartfonach, bo może działać na urządzeniach z Androidem, natomiast zalecamy, żeby to jednak były takie kolektory, które mają wbudowany czytnik kodów kreskowych, bo praca z takimi kodami kreskowymi jest zdecydowanie bardziej wydajna, jeżeli kolektor taki czytnik ma wbudowany. Tutaj z kolei informacja o wydaniach, czyli przygotowanie wysyłki na podstawie zamówienia, też czytelna informacja, jakie konkretnie towary należy w ramach takiego dokumentu spakować, wydać. Czyli to była ta aplikacja, która pozwala właśnie na pracę mobilną w sklepie. Natomiast drugim elementem, który planujemy dodać czy udostępnić dla Państwa w kolejnym roku, jest obsługa pracy na kasie samoobsługowej, czyli coraz częstszy trend, gdzie klienci przychodzą do sklepu i sami mogą zrealizować sobie zakupy. No ja bardzo często korzystam z tych kas samoobsługowych w różnych sklepach, więc taka funkcjonalność też jest planowana. To jest aplikacja Comarch WebPOS. Docelowo aplikacja Comarch WebPOS ma posiadać też te funkcjonalności, które są dostępne w aplikacji Comarch P O S, natomiast w pierwszej wersji, która zostanie w pierwszym półroczu udostępniona z X L-em, będzie to właśnie taka obsługa sprzedaży samoobsługowej, czyli klient sam będzie mógł wprowadzić towary albo wybierając za pomocą kodu kreskowego, skanując kody kreskowe towarów, albo wybierając z listy, oczywiście wyszukując również po nazwie. W przypadku takiej sprzedaży samoobsługowej ważna, ważny element jest taki, że ta sprzedaż może być wsparta przez asystenta sprzedaży, czyli klient chciałby coś usunąć z dokumentu, coś nie tak szczytał, w takim wypadku pracownik sklepu może podejść i pomóc, więc taka informacja też jest widoczna. I oczywiście w momencie, gdy zakupy zostaną dobrze zrealizowane, czytelna informacja, że dziękujemy za zakupy i do zobaczenia. Więc te trzy aplikacje w połowie przyszłego roku będą z sobą współpracować. Oczywiście będą współpracować z rozwiązaniem Comarch E R P X L. No i jeszcze jedna informacja, ona już była dzisiaj podczas konferencji prezentowana. Jest możliwość kontaktu z, z ekspertem za pomocą strefy eksperta. Jest tutaj też ten kafelek P O S, więc jak najbardziej zapraszam do, do rozmowy. A ja w tej chwili serdecznie Państwu dziękuję za uwagę.